Siema, siema, z tej strony Koksiu, dzisiaj gramy w Brawl Stars. I niedługo będzie taki odcinek, że wbijam 8000 pucharków albo wbijam Piper na 600. I jeżeli odcinek Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. A ja nie przedłużam i wracamy do odcinka. Więc teraz będą się gdzieś tak pojawiały odcinki dwa razy dziennie i niedługo pomyślę, czy zrobić nową serię z Robloxa. Znaczy w sumie już był jeden odcinek, ale tak nie wiem, średnio się przyjął. Znaczy w sumie dobrze, ale dla mnie to tak średniawka. I zbliżamy się wielkimi krokami do kolejnego konkursu. Więc pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, dać łapkę w górę pod filmem. No a ja zrobię wam ten konkurs. Już jeden konkurs wygrał Olobolo. I tak, koniec dramy z Misterem. Już wiecie, po prostu koniec. Więc jeżeli chcecie wbić do Mistera, to jego kanał nazywa się Mister Podłoga Polska. No i ma 9 subskrypcji, myślę dobrze. No, tam troszeczkę mniej niż ja. Prawie 10, a dokładnie 9. Jeżeli Wam się odcinek spodoba, to nie zapomnijcie zostawienia łapki w górę. No i niedługo, jak mówiłem, będzie ten konkurs na Paysafe Card o wartości 10 zł tym razem. Wiecie, taką na razie małymi, a na 30 będzie, no na 30 subów będzie konkurs o Paysafe Card o wartości 30 zł, więc myślę, że wam się opłaca. Tam są, ja ich widzę. Dobra, widzę Frank. Zajmuję się tym. Dobra, ale Frank chyba deda, ja zresztą też dedam. No, dedłem. Easy peasy lemon squeezy. Boom. Uuu, mój Frank porobił. 13 power cubesów. Lol. Przepraszam za pukanie, ale wiecie, sąsiad coś tam remontuje. Akurat teraz, gdy nagrywam odcinek. Fajnie. O kurde, kurde, kurde. Sąsiad, przestań. Dobra, więc myślę, że to może być nawet win. I to będzie win. Boom! Kto go porobił? Jednak on. 16 power cubesów miał Frank, ale widać, że win na odcinku.
Niedługo pojawi się odcinek za... <laughs> Kurde, za ile? Za 11 dni. Ile dostałem Star Pointsów? Oj, i przepraszam. Chwilę. Za chwilę wrócę. Dobra, jestem z powrotem. No i jak mówiłem, wbiję niedługo 8000 i otworzymy Megaboxa, może zrobię opening, ale wiecie, ja to nie wytrzymuję, muszę od razu otworzyć. I niedługo może wbiję Colta na 15 rangę. I co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze, że mam chyba 17 rangę na Shelly, a mam ją, no wiecie, od początku gry, a moją najnowszą postacią jest ta, jak to się nazywa, Piperka, mam już ją na 20 randze, o kurde, porobili. Winnie przegranko, minus 4, ale tak jestem na plusie, więc nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, może jeszcze zagramy dwie walki. Niedługo się pojawi odcinek z wielkiej gra polowanie. No i nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji na kanale. Teraz zagramy dla urozmaicenia Piperką. Planuję wymaksować. A i dzisiaj pojawiły się dwa nowe Star Powery. Mortisa, którego bardzo bym chciał wam pokazać, lecz nie mam. Dlatego bym chciał, mam ponad chyba 2% szans na mityka, a nie mogę żadnego trafić, więc średniawka. I niedługo może na kanale pojawią się miniaturki i zacznę montować, wiecie, może. Na razie mój skill na YouTubie nie jest zbyt duży, znaczy w sumie jest, ale wiecie, tak bywa. Przepraszam za tuptanie, ale rodzeństwo. Szukam Star Power. Czemu ja nie mogę Star Power? Niedawno grałem w ogóle na tym poziomie, strasznie dużo typa ma Star Power. Nie wiem, ostatnio grałem z typem mającym 11 tysięcy, ale nie ogar kompletny. Awczył. O, no, tak jak na przykład ja. Lol. Co ten ból odwala. Więc teraz pojawi się maraton za to, że nie było tak długo odcinka. Będzie przez 3 dni i będą pojawiały się dwa odcinki dziennie, jeżeli wam się to spodoba. No wiecie, o co chodzi. Przegram. Przegrałem, zabiło mnie minus 4 albo minus 6. Minus 5. God damn it. Więc myślę, że jeszcze jedną gierkę zagramy. Sąsiad. Dobra, na razie robię stop. Albo nie, nie robię. Leon też dostał nowego Star Powera. I myślę, że w sumie przez sąsiada to będzie koniec tego odcinka. Więc do zobaczenia. Cześć!